Witam Was w poradniku z Lightworksa. Dziś nauczymy się podstaw interfejsu Lightworksa oraz zakładki Edit. Wiem, że zrobiłem już kilka poradników o tym samym, więc jeżeli oglądałeś pierwsze odcinki z tych moich poradników, nie warto, żebyś oglądał ten, bo niczego nowego się nie nauczysz, tylko po prostu ten będzie trochę lepiej zrobiony niż moje poprzednie. Więc jeżeli macie już Lightworksa zainstalowanego, jeżeli nie, no to ja wam tego nie pokażę. Jest masa poradników w internecie, jak zainstalować Lightworksa, to nie jest nic trudnego. Jeżeli już zainstalowaliście Lightworksa, najprawdopodobniej kazało wam się zalogować. A jeżeli kazało wam się zalogować i się tam zarejestrowaliście, zalogowaliście, no to macie przed sobą takie oto menu. I to jest menu tworzenia projektu. Więc klikamy sobie w przycisk Create a New Project. Następnie wpisujemy tutaj nazwę projektu, na przykład, nie wiem. I tutaj mamy klatkaż, tak, ilość klatek na sekundę, w jakich ten projekt będzie. To zależy, czy macie wszystkie nagrania na przykład w 25 klatkach, to możecie sobie ustawić 25. Ale ja tak mam, że często jest tak, że musimy korzystać z filmów o różnym klatkarzu. Najlepiej jest ustawić to mixed rates, czyli no, różny klatkarz. Opis nam nie jest potrzebny i create. Stworzył nam się nowy projekt. Mamy tutaj na górze cztery zakładki: log, edit, VFX i audio. Log służy do importowania, ale i tak nam się w ogóle nie przyda, ponieważ taki miniaturowy log mamy też w edicie, więc log w sumie równie dobrze mogłoby go nie być. VFX jest od efektów specjalnych. No, edit jest od podstawowej edycji jakichś cięć, od usuwania materiałów, wklejania. Można sobie zaimportować filmy, tak? No i audio jest od dźwięku. Więc jak się importuje pliki do naszego projektu? Klikamy sobie w Local Files. Następnie tutaj wpisujemy naszą lokalizację tych plików. Albo możemy się posłużyć, tu na dole są też skróty do dokumentów, filmów, obrazków, do pulpitu też jest. Następnie bierzemy ten film, możemy go albo kliknąć i zaimportować, wtedy się nam zaimportuje do Project Contents, tak, do rzeczy naszych materiałów w projekcie. Albo możemy też bezpośrednio przeciągnąć I od razu jest. Tylko ten film, z tego co widzę, jest zepsuty, ponieważ jest w formacie, którego Lightworks nie lubi, więc będziemy pracować na tym. Bo Lightworks lubi głównie MP4, a innych nie. I teraz tak. Tutaj mamy nasze podstawowe narzędzia. Mamy play, czyli spacja, tak. Od odtworzenia naszego filmu mamy, to są narzędzia od początku do końca filmu, tak właściwie od cięcia do cięcia, bo jak zrobimy teraz cięcie, to on przeskoczy sobie. O. Więc ten przycisk jest A i S, to jest A, to jest S. I to nam przeskakuje od cięcia do cięcia, w jedną albo w drugą stronę. S w jedną, A w drugą. Możemy też tak, ale wygodnie jest A, S. Dobrze. Mamy kolejne narzędzie, to jest przesuwanie tak jakby klatka po klatce. Znakami większości się to przesuwa. Więc możemy klatka po klatce obserwować nasz film. No i mamy następne narzędzie, to są markery. Możemy dodać marker I, jak widać. Możemy wyczyścić to jest P, I, P. I dodać drugi, to jest O, czyli I, O, tak. I te zaznaczenia będą dla nas w przyszłości bardzo ważne, bo mogą nam pozwolić zrobić wygodnie cięcie, mogą nam pozwolić nałożyć efekt tylko na zaznaczony teren, więc ogólnie są przydatne. I następnie to jest marker, tak, czyli zaznaczenie, to jest w ogóle nieprzydatne, tak szczerze mówiąc, przy mniejszych projektach. To jest wycinanie, ale takie wycinanie bez skracania tego filmu, tylko tak jakby zastępowanie czarnym ekranem. To znaczy, jak sobie zaznaczymy i klikniemy ten przycisk, to się nie skróci, tylko zostanie nam czarna pustka. Więc no zależy, czy wam się to przydaje, tak? Jeżeli zależy, jaki efekt chcecie osiągnąć, zazwyczaj wygodniej jest użyć drugiego narzędzia, które jest takim klasycznym cięciem i to jest po prostu delete. I mamy teraz tutaj, tylko to jest za, za krótkie, żeby wam pokazać, zrobię większe. Mam przeskok.
No. Więc to są takie podstawowe narzędzia w edicie. W edicie możemy zrobić jeszcze kilka innych rzeczy. Między innymi skrócić film albo przedłużyć, w sensie przedłużyć, no jeżeli już jest skrócony, to możemy go przedłużyć z powrotem. Możemy zrobić cięcie, delete and tag, takie zwykłe. Możemy się pozbyć materiału, tak jak przedtem pokazywałem, ale efektów to raczej nałożymy. Możemy jeszcze kilka rzeczy związanych z dźwiękiem, czyli na przykład jak trzymamy shift, możemy ściszyć i teraz będzie
Beznadziejnie głupie. Pomysł z występnymi staruszkami.
widać. Możemy zmieniać głośność. A jest jeszcze taki trik, że jeżeli mamy shift, to możemy dodać punkty i teraz ten głos będzie się zmieniał wraz z czasem, czyli tu będzie,
Beznadziejnie głupie. Pomysł z występnymi.
tutaj jest zdecydowanie najgłośniej, potem jest głośno i coraz ciszej, aż wraca do normalnego poziomu. I możemy również zmienić prędkość filmu, speed, i tutaj możemy zrobić na przykład 200%. Najlepiej zazwyczaj jest resize. Resize automatycznie skróci ten film, ale jeżeli mamy inne ścieżki zsynchronizowane z tym filmem, czyli na przykład na górze mamy, powiedzmy, że dodam teraz ścieżkę. Ścieżka dodaje się w ten sposób, że klikamy prawym na czerwony ten nasz wskaźnik tracks, add video, add audio albo no, kilka ścieżek naraz. Możemy to się zgrupować. Dodajemy ścieżkę i następnie tutaj jest kolejny film. O! I on jest od razu, jak kończy się ten film, zaczyna się kolejny. On jest teraz zsynchronizowany tak jakby. Więc jeżeli teraz zmienimy tutaj speed na resize na 200, na przykład 200 speeda i resize, to to się skróci, ale to nie wpływa na inne ścieżki, przez co to nam się zdesynchronizowało. Jeżeli mam jakiś już większy projekt, na przykład, nie wiem, coś takiego, no to poprawianie tych wszystkich rzeczy, każda po kolei, nie jest takie wygodne. To jest akurat screen z Vegasa, ale chodziło mi o to, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Więc czasami łatwiej jest po prostu zmienić speed za pomocą speed, tak tutaj wpiszmy powiedzmy 200, keep start frame, do it i teraz znaleźć, gdzie film się kończy, zaznaczyć i zrobić cięcie, tak, zrobimy to ręcznie, ale przynajmniej nic nam się nie zdesynchronizuje. Dobrze, więc to by było na tyle ze speedem.
Projekt Wam się zapisuje sam, nie trzeba go zapisywać. Wszystkie tutaj dane projektu są też w tej zakładce. Mamy tutaj, gdzie jest projekt zapisany, kiedy został utworzony, jak się nazywa, o audio, o wideo, wszystkim jest. I na koniec chciałem Wam pokazać tutaj właśnie, jak wyrenderować w Lightworksie. Otóż renderuje się w Lightworksie w następujący sposób. Możemy wyrenderować całość albo wyrenderować tylko zaznaczenie. Powiedzmy, że chcę wyrenderować tylko ten fragment. To sobie go zaznaczam. Klikam prawym na tę czerwoną naszą kreskę. Eksport, YouTube. Niestety darmowa wersja pozwala na render tylko do 720p i tylko w formacie MP4 bodajże. Ale cóż, name możemy wpisać poradnik. Tutaj wpisujemy, gdzie chcemy mieć ten film zapisany. I tutaj wybieramy, czy chcemy wszystko, czy ma olać koniec, tak jakby czarny, no bo jak widać mam dużo czarnego i by mi wyrenderowało no, czarny koniec. Czy marked section. Najlepiej zazwyczaj jest marked section, bo wtedy wiemy, co renderujemy. Marked section, start, to się szybko wyrenderuje. I teraz, kiedy wchodzę do... Mamy tutaj link od razu. Mam ten film wyrenderowany.
Dosyć. To głupie.
Beznadziejnie głupie. Pomysł z występnymi.
Więc jak widać, na końcu był przyspieszony, tak jak ustawiliśmy. I to by było na tyle z dzisiejszego poradnika. Mam nadzieję, że pomogłem Wam zapoznać się w podstawach Lightworksa.